Siemanko, z tej strony ja, Arci, i dzisiaj, dzisiaj będzie rozstrzygnięcie konkursu, konkursu na spławik. Tururu, tu są rzeczy, a tu jest staw. To co, już wam mówię, kto wygrał te rzeczy. Tururururu, wygrał Czarniansku! It's a prank. Wygrał Stachu. I co? I, dla, i było oferowane wygranie spławika, ręcznie ro, robionego przeze mnie. Taki ładny spławiczek. Jeszcze może będzie mój au, plus autograf. Do tego blask y, taki od Jacksona, taka rybka ładna. Y, taki brylok, na przykład do, do piórnika można sobie przyczepić. I wygrał go Stachu. O, a tu jest taka... O nie, znowu! Znowu! Czekajcie. A tu taka blaszka zrobiona przeze mnie, ręcznie, z kawałka łyżki. O, tu mamy agrafeczkę, tu mamy tą, że to tak sobie lata. O, tu będzie tak ładnie się błyska, wypolerowana. Tu są czerwone takie te, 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 te siarki. I co? Wygrał to Stachu. Bardzo y, mu gratuluję. Stachu, bardzo mu gratuluję. I co? No. Patrzcie. Wiecie, co ja odkryłem? Że tu jest staw. Przyznacie, ja to jestem mądry, co? Ja, ja, ja odkryłem, że tu jest staw. I co? Za to musisz się leżeć. E, ja to widzę. Ty musisz dać suba. Da, daj suba. Nie bądź Żyd. Musisz dać suba, bo jak nie dasz suba, będziesz złym człowiekiem. A kiedy dasz suba, będziesz dobrym człowiekiem. E, to co? To elu... Pa. Bye, bye.